Cześć, witaj serdecznie, z tej strony Darek z Enlinado. W tym materiale opowiem Ci o 5 błędach, które prawdopodobnie popełniasz podczas nauki angielskiego. Zastanów się, czy one Cię dotyczą i czy się na tym łapiesz. Być może też masz jakieś inne problemy z angielskim. Jeśli tak, koniecznie dorzuć w komentarzu, postaram się rozwiązać Twój problem, ponieważ ja jestem osobą, która uczyła się na własną rękę. Nie samemu i nie samodzielnie, zaraz to rozwinę, ale na własną rękę. To jest bardzo istotne. Dlatego znam problemy osób początkujących, bo ja sam przechodziłem też przez te wszystkie etapy nauki. Zacznijmy od pierwszego punktu, czyli 15 versus 45. O co tutaj chodzi? Tu podałem pewne wartości czasowe. 15 jako 15 minut kontra 45 minut. To 45 minut kojarzy nam się na przykład z godziną lekcyjną. Natomiast 15 będzie tutaj symbolizować coś krótkiego, takie 15 minut. Mam kwadrans na coś. Wiele osób myśli, że aby nauczyć się angielskiego, trzeba poświęcać na to bardzo dużo czasu. Takie siadamy o godzinie 16, uczymy się przez 2 godziny, uczymy się z grubych książek, robimy ćwiczenia, czy ewentualnie uczymy się czegoś na pamięć, jakiejś listy słówek. I to jest błędne podejście, ponieważ lepiej jest mieć takie podejście, żeby uczyć się w krótkich odstępach czasowych. W krótkich odstępach czasowych, ale także mniejszej ilości materiału, bo lepiej jest na przykład wziąć sobie jakieś słowo, ubrać je w zwrot, ten zwrot przewałkować, nauczyć się go używać w różnych sytuacjach, odpowiadać na pytanie, umieć z nim jakieś przeczenie, wiedzieć, że ten konkretny zwrot tyczy tej konkretnej sytuacji w angielskim, niż na przykład wziąć 10 takich zwrotów i poświęcić na nie 45 minut, czy godzinę, czy 2 godziny. Dlatego pierwszą rzeczą, nad którą warto się skoncentrować, to rozbijaj naukę na drobne etapy. Jeżeli chcesz się mimo wszystko dużo uczyć i dużo czasu na to poświęcać, to staraj się rozbijać te drobne etapy czasowe w różnych momentach dnia. Niech będzie to 5-10 minut rano, później po obiedzie, później coś w godzinach popołudniowych, no i później na przykład przed snem, pod wieczór też możesz coś zrobić, jakieś czytanie, jakiś materiał wideo, czy ewentualnie jakaś rozmowa. Ale nie zrozum mnie źle, jeżeli na przykład przytrafi ci się sytuacja porozmawiania z native speakerem, no to nie podchodź do tego w taki sposób, że wiesz co, mam jeszcze 2 minuty, ponieważ już rozmawiamy ze sobą 13 minut, a to przekroczy mój czas. Nie, jeżeli masz taką sytuację, to oczywiście wykorzystaj to i rozmawiaj jak najdłużej. Na początku wspominałem też, że uczyłem się angielskiego na własną rękę, ale nie samemu. No właśnie, mamy alone versus with people, czyli samemu kontra z ludźmi. Czasem padają takie stwierdzenia, że ktoś nauczył się angielskiego samemu. Czy to oznacza, że był zamknięty gdzieś w piwnicy, otoczony stertą książek i materiałów do nauki i nie wychodził przez ten czas, kiedy się uczył? No, nie działa to w taki sposób. Ponieważ gdy ktoś mówi, że umie angielski, to ja rozumiem to w taki sposób, że nie tylko jest w stanie coś przeczytać, obejrzeć, oczywiście w języku angielskim, ale też porozmawiać z ludźmi. To są umiejętności bardzo złożone, a żeby nauczyć się rozmawiać z ludźmi, to trzeba dobrze rozmawiać z ludźmi, więc nie ma innej możliwości. Musisz angażować pośrednio czy bezpośrednio różne osoby do nauki. I też nie chodzi o to, żeby wyłapywać ludzi z naszego otoczenia i mówić ucz się ze mną angielskiego, zmuszać do tego rodzeństwo znajomych, Tylko żeby nawiązywać jak najwięcej kontaktów, które będą rozbudowywały Twój angielski. Na temat tego, w jaki sposób to robić, jak angażować, jak pozyskiwać, w cudzysłowie oczywiście, tych ludzi do nauki, stworzyłem na ten temat wiele materiałów i znajdziesz je nie tylko na moim Facebooku, YouTubie. Postaram się dorzucić coś w opisie. Wspominam o tym też na swoich kursach, bo jest mnóstwo metod na to, żeby znaleźć native speakerów do rozmowy i bardzo często można też to zrobić za darmo. Native speakerów, czyli rdzennych użytkowników języka, na przykład Amerykanów, Brytyjczyków, Australijczyków i tak dalej. Zatem jeżeli masz taki charakter trochę introwertyczny, wstydzisz się rozmawiać z ludźmi, nie lubisz spotkań towarzyskich, to mimo wszystko w tych kwestiach nauki angielskiego warto się przełamywać. Możesz to robić też pośrednio, za pośrednictwem mediów społecznościowych, komunikatorów internetowych. Mimo wszystko warto rozmawiać, pisać, cały czas się udzielać, no bo to jest ta kwintesencja języka, czyli komunikacja. Kolejną kwestią i błędem, który często popełniają osoby, zwłaszcza początkujące, jest koncentrowanie się na tym, czyli na gramatyce, na kwestiach budowy języka, na zbyt mocnym analizowaniu tych wszystkich zależności, które są w języku. A tak naprawdę powinniśmy się skupić ogólnie na tym, żeby cieszyć się z tego języka, cieszyć się z komunikacji w języku angielskim. Dlatego jeżeli dotychczas masz takie podejście, że zanim nie opanujesz wszystkich czasów i konstrukcji gramatycznych, to wtedy nie będziesz w ogóle rozmawiać po angielsku. Jeżeli masz takie podejście, to porzuć to na rzecz generalnego podejścia. Po prostu czerpię przyjemność z komunikacji. Rozmawiam, wiem, że popełniam błędy, wiem, że jeszcze wszystkiego nie rozumiem, że nie znam wszystkich słówek z danej kategorii, ale to nie przeszkadza mi w próbowaniu rozmawiać, bo angielski i ogólnie języki obce są bardzo złożonymi umiejętnościami. I chyba nigdy nie będzie tak, że opanujesz angielski do końca. Dokładnie tak samo działa to w języku polskim, pomimo tego, że jesteśmy w stanie świetnie, łatwo się ze sobą zrozumieć. Możemy się łatwo komunikować. To czy znasz wszystkie zasady gramatyczne? Bardzo często podaję taki przykład. Czym zatem jest przydawka? Czy zdanie współrzędnie złożone? Czym się różnią części mowy od części zdania? Osoby, które się nie zajmują językiem polskim, prawdopodobnie tego nie wiedzą i to nam w niczym nie przeszkadza. Dlatego jeszcze raz, gramatyka, ona z czasem oczywiście będzie nam się układać. Będziemy rozumieć te zależności, będziemy wiedzieć, czym się różni past continuous od past simple. Na to wszystko przyjdzie czas, ale teraz skupiaj się na tym, żeby rozmawiać. Opanowuj zdania, słownictwo, które będziesz ubierać w zdania i też bądź w stanie to przekazywać i odbierać. Widzisz, czy ja przed chwilą powiedziałem opanowuj? Czy to przeszkodziło w zrozumieniu tego zdania? Dlatego jeszcze raz warto to podsumować. Będziesz przez najbliższe miesiące, a nawet lata popełniać błędy i nie opanujesz w 100% gramatyki i wszystkich zasad języka angielskiego. I ten poniższy punkt jest trochę związany z tym powyższym, czyli strict versus chill out. Chill out, czyli takie wyluzuj. Natomiast strict to jest coś restrykcyjnego, coś bardzo poukładanego. Wiele osób ma takie podejście, że ucząc się na przykład z jakiejś książki, przechodzą z niej punkt po punkcie, rozdział po rozdziale i muszą wszystko opanować, co jest tam zawarte.
Bardzo często zdarza się tak, że widziałem w tych książkach słownictwo, które, wierz mi, jest zupełnie nieużywane. Ono jest albo archaiczne, albo zbyt techniczne, albo zbyt takie oficjalne. Czegoś takiego się nie używa. Więc jeżeli dotychczas masz takie podejście, że masz na przykład listę słówek i musisz opanować tę listę 10 słówek koniecznie, bo po prostu tak sobie zakładasz, to jest to zbyt restrykcyjne podejście. Musisz trochę wyluzować. You need to chill out. Bo może się okazać, że z tej listy słówek z książki będzie tam jakieś słówko, którego użyjesz być może raz w życiu albo nie użyjesz wcale. W tej kwestii nauki miej bardziej liberalne podejście. Bardziej miej takie podejście, żeby ludzie byli w stanie cię zrozumieć i ty też, żebyś mógł czy mogła z łatwością przekazywać informacje. Bo to jest najważniejsze i jeszcze nie raz będę to powtarzać. I na koniec jeszcze one way versus many ways, czyli jeden sposób kontra wiele sposobów. Bardzo często zdarza się tak, że ludzie zawierzają cały swój angielski jakiejś jednej metodzie. Na przykład korzystają z jakiegoś programu, z którego się uczą tylko i wyłącznie z tego jednego programu, na przykład na telefonie. Albo chodzą tylko do szkoły językowej, w której głównie rozwiązują ćwiczenia, bo jeżeli to jest grupa wielu osób, no to wtedy automatycznie nie jest w stanie ten wykładowca, lektor, czy po prostu nauczyciel nie jest w stanie poświęcić zbyt dużej uwagi tej jednej osobie. Więc te osoby chodzą przez wiele lat do szkoły językowej, być może ty jesteś takim przykładem i po tych wielu latach szkoły językowej nadal nie umieją zbyt wiele, ale wiedzą, że jest coś takiego jak present simple i present continuous, chociaż nie do końca wiedzą, jak to działa. Natomiast w moim podejściu many ways polega to na tym, żeby czerpać angielski z różnych źródeł. Zarówno tutaj trochę rozmawiamy z ludźmi, tutaj trochę oglądamy jakieś materiały wideo, analizujemy teksty jakichś piosenek, czytamy coś, jeszcze raz rozmawiamy z ludźmi, bo to jest bardzo ważne. Wykonujemy różne ćwiczenia, czasem dziwne rzeczy, których nigdy wcześniej żeśmy nie wykonywali. A jeżeli szukasz inspiracji, to koniecznie zobacz wcześniejsze moje materiały, tam znajdziesz ich bardzo wiele. Propozycje ćwiczeń, propozycje konkretnych sposobów na to, jak zrozumieć jakieś zagadnienie gramatyczne, jest tego naprawdę bardzo wiele. Zatem nie zamykaj się w jakimś jednym sposobie nauki, który robisz od wielu miesięcy, czy może nawet lat, a on nie przynosi skutków. Kombinuj, ponieważ to typowo polskie słowo, ono w języku polskim ma charakterystyczne znaczenie i jest moim zdaniem słowem bardzo pozytywnym. Polega to na tym, żeby starać się doszukiwać takich rozwiązań, które będą dla nas najlepsze, czasem łamiąc schematy. I tak warto robić właśnie też w języku angielskim. A jakie Ty błędy w swoim postępowaniu, jeżeli chodzi o naukę języka angielskiego, dostrzegasz? Koniecznie daj mi znać w komentarzu, postaram Ci się pomóc, postaram się jakoś rozwiązać te problemy. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, koniecznie dorzuć łapkę w górę i zostań ze mną nieco dłużej. Możesz na przykład kliknąć przycisk subskrypcji, śledź mnie też na Facebooku i zobacz opis, bo tam zawsze dorzucam coś interesującego. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia już niebawem, cześć!